Witam na kanale Silla Tarot. Zapraszam wszystkie osoby ze znaku Panny na prognozę na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Styczeń. Na każdy miesiąc dwie karty będą. Chyba żeby coś było dziwnego, to można dodać trzecią kartę jeszcze ewentualnie. I co my tu mamy? No ponieważ, no tak za długo nie, nie będę mówić, ale ponieważ tutaj mamy trójkę buław w styczniu, dobrze by było więcej na jej temat powiedzieć jednak. No trójka buław oznacza wstępną realizację jakiegoś projektu czy zamierzenia, jakiegoś planu, ale jest tu też zadowolenie z tego powodu. <clears throat> Czyli jest zadowolenie z tego, że coś już zostało zrealizowane, ale widzimy też nowe możliwości. Nowe możliwości też widzimy. Podpływają tu do nas okręciki możliwości, jakieś nowe potencjały, czyli my tutaj jesteśmy spokojni. W zasadzie jest to oczekiwanie, ale jesteśmy spokojni, bo widzimy te nowe możliwości. To może dotyczyć pracy, ale tutaj jeszcze chodzi o to, że tu my, ta, my nie, nie poprzestajemy na tym, co zrobiliśmy do tej pory, tylko będziemy działać dalej, bo tu jest jeszcze wiele do zrobienia. Ale jest w tej karcie dużo optymizmu, jest w, jest w tym potencjale dużo zadowolenia, no może nawet i radości, ale tu jest możliwe po prostu ciąg dalszy, ciąg dalszy tego działania, które już zostało rozpoczęte. Może to być tworzenie jakiejś nowej firmy, czy projektu, czy dla niektórych może i budowa domu, chociaż to zima, to nie wiem, czy, czy to będzie wielu osób dotyczyło, raczej nie. Raczej wielu osób nie będzie dotyczyło, ale remont to już można wykonywać w styczniu jak najbardziej. Także tu są te dobre perspektywy w tej karcie. Tutaj będziecie czekać na rezultat swoich działań. Czyli już coś zasialiście, jakieś ziarenko swojego przedsięwzięcia, czy jakiegokolwiek działania i czekacie po prostu na efekty i na dalszą możliwość kontynuacji tego, co robicie, na dalszą możliwość, czyli reasumując, realizujecie swoje pomysły. To mogą być pomysły na zarabianie na przykład. Tworzycie coś nowego, na przykład firmę. Ma, jakiś, to może być mały biznes, to nie musi być coś wielkiego. Ale tu chodzi o to, że coś rozwijacie, jest, jest to w trakcie rozwoju jeszcze.
To, to jeszcze się nie dokonało, to jeszcze się nie zakończyło, to się dopiero rozwija, to dopiero rośnie. I tutaj sukcesy są możliwe, ale jeszcze nie w tym momencie. Nie w tym momencie. No macie rycerza monet, no to was pewnie w ogóle nie zdziwi, ponieważ no, panny są znane z pracowitości, no i tu ta pracowitość jest pokazana. Pokazane jest, że nie cofacie się jakby przed dalszymi wyzwaniami, tylko jedziecie do przodu, ale tu chodzi konkretnie o pracę, czyli taka praca sumienna z przywiązywaniem wagi do szczegółów tu jest pokazana. No to nie jest nic zaskakującego akurat dla panien, <clears throat> ale no praca jest też potrzebna, więc dobrze, że to wyszło, że macie tu pracę. Ja to będę chyba ścieśniać, dlatego że musi mi się cały rok zmieścić. Więc tu mamy, co dalej mamy. W lutym coś nowego znowu będziecie zasiewać, ale to przyniesie efekty. O. Czyli tak, z jednej strony może to dotyczyć nowych uczuć, przypływu nowych uczuć. Mogą być narodziny dziecka dla niektórych, oczywiście, nie dla wszystkich. <clears throat> Ale może być też takie nowe działanie, jakieś pomysły twórcze przede wszystkim. Tu jest dużo entuzjazmu, radości, zapału, zapału i takiej, takiego otwarcia się też na to, co nowe, bo tu jest pokazana świeżynka, coś nowego. Coś nowego, co możecie robić albo czuć, bo to jest karta uczuć przede wszystkim, więc tu coś nowego, może nowa miłość. Zobaczymy, co tam na temat miłości jeszcze, czy coś będzie, czy nie będzie. W każdym razie coś nowego tutaj się kroi w lutym, ale będą efekty tej waszej pracy, która tam w styczniu była pokazana, ta sumienna praca wasza, taka typowo dla panien. Efekty tej pracy będą w lutym bardziej widoczne, co nie znaczy, że w styczniu nie będzie pieniędzy, tylko chodzi o to, że w lutym będzie to bardziej widoczne, te sukcesy, ewentualne zaspokojenie potrzeb, zaspokojenie ambicji. O, tu trzeba poprawić, bo panny lubią porządek, to lepiej poprawię. Więc takie zaspokojenie ambicji tu widać w tym królu monet. Może będą dodatkowe pieniądze, może jakiś awans. To, to na różne sposoby się może przejawić dla każdego inaczej jak zwykle. Ale jest takie poczucie bezpieczeństwa finansowego w lutym widoczne. W marcu macie podniesienie wibracji, podniesienie chęci do życia, pomysły też, też, też. I co jeszcze? Taką atrakcyjność, charyzmę tutaj możecie przejawić. Możliwy tu romans jest jakiś, możliwe jest spełnianie jakichś planów, marzeń.
Co jeszcze? No będziecie widzieć, że po prostu zauważycie, że swoje plany możecie realizować w zupełnie nowy sposób i te nowe pomysły tu będą i wy to będziecie tu robić i przyniesie to wam znowu tu jakieś zyski, czyli po raz drugi jest bezpieczeństwo finansowe zarówno w lutym, jak i w marcu. Dla każdego przyjawi się zupełnie inaczej, ale jak na czasy kryzysu to są bardzo dobre karty, bo tu jednak każdy obawia się o, o to, czy będzie miał z czego żyć, czy będzie praca i tak dalej. Wygląda na to, że praca będzie, bo była pokazana w styczniu. W lutym już efekty tej pracy. W marcu jest to bezpieczeństwo finansowe, jest też pewna oszczędność pokazana. No ale panny też są znane z oszczędności, także to też nie jest może zaskakujące tu akurat. Bardziej zaskakujący jest ten król buław, bo to jest taka energia nietypowa dla panien akurat, ale bardzo dobrze, że taka jest, bo to jest optymizm, to jest działanie, to jest pewność siebie przede wszystkim. Zarządzanie swoim życiem też, jakoś yy, panowanie nad sytuacją, że tak powiem. No to kwiecień wygląda trochę słabiej na razie, ale zobaczymy, co tam dalej. Kwiecień tu mamy. Co z tym kwietniem? No trzeba w tym kwietniu zwrócić uwagę na odpoczynek, na regenerację sił, żeby tutaj, no bo jest, jest to osłabienie, jest to osłabienie, dla niektórych może przyjawić się jako problem chorobowy jakiś, dla niektórych po prostu zmęczenie, znudzenie, wypalenie się takie na chwilę, no bo jednak dużo tej pracy tam było pokazanej, więc tu jest takie wypalenie się pokazane, ale to nie znaczy, że to koniec na tym. Wyjdziecie w stronę zrównoważenia energii, więc właśnie jak odpoczniecie, zregenerujecie, zregenerujecie siły, to zrównoważycie też swoje energie, a równowaga jest potrzebna właśnie do tego, żeby, żeby nam się lepiej układało, żeby nam się wszystko lepiej wiodło, żeby nam się realizowało to, co chcemy. Kwiecień to teraz będziemy... A macie gwiazdy, no i proszę bardzo. Czyli jeżeli, jeżeli, nie jeżeli, tylko jak już to zrobicie, bo wy to zrobicie, zrównoważycie swoje energie, z, z, zapanujecie nad emocjami też, bo tu też jest ta, ta opcja, to wtedy ta gwiazda bardziej zacznie wam przyświecać, już tak wyraźnie, tam wcześniej nie było gwiazdy pokazanej, ale były wyso- wysokie wibracje wasze pokazane, czyli w ten sposób otwieracie się na możliwości, na spełnienia różne, na różne cuda, bo gwiazda też mówi o cudach, czyli jak podnosicie wibracje, to prędzej czy później te cuda przyjdą, a jakie to cuda, to dla każdego inne oczywiście, to może być spełnienie marzeń, może to być mm, też kolejne podniesienie wibracji, kolejny zapał, kolejna radość, niespodzianka jakaś, niespodzianka, jakieś spełnienie, spełnienie, tego się trzymajmy. No tu mamy nieco gorzej, bo tutaj Jest to karta złodzieja, co nie znaczy, że każdy spotka złodzieja. Tu chodzi o to, że niektórzy z was spotkają jakąś osobę nieuczciwą. To nie musi być złodziej, to może być ktoś, kto kłamie na przykład. Ktoś, kto oszukuje lub kłamie, tak? Więc to nie musi być koniecznie złodziej. Natomiast jest to niebezpieczeństwo, żeby się takich osób wystrzegać. Dobrze by było o tym wiedzieć. Natomiast jest też wskazówka, żeby w sytuacjach jakichś niejasnych kierować się, takich może konfliktowych, nie niejasnych, konfliktowych, żeby kierować się dyplomacją bardziej, bardziej tak na spokojnie. Teraz to ja bym musiała to przesunąć, bo to już mi tu nie będzie widać. Mamy tutaj w czerwcu, tak? W czerwcu, o, w czerwcu to macie tu poczucie braku, czyli najpierw macie tu jakiś konflikt lub zranienie i potem poczucie braku. No nie wygląda to ładnie, ale to wszystko zależy od tego, na czym się skupiacie, bo jeżeli skupiacie się na braku, to przymnażacie sobie tego braku. Jeżeli skupiacie się na możliwościach, to wy sobie przymnożycie tych możliwości, tych, jeżeli w ogóle skupiacie się na pozytywach, to tych pozytywów będzie więcej. To będzie się wam mnożyło, będzie ten cud, cud rozmnożenia. <laughs> I, i to się sprawdza, bo to się też przekonałam, że to się wszystko zgadza. Na czym się koncentrujesz, to masz. Tu jak jeżeli będziecie koncentrować się na braku, na tego, na tym, że czegoś tam nie macie, no to będziecie tylko widzieć to, czego nie macie. Jeżeli będziecie koncentrować się na tym, co macie, to wam się pięknie będzie rozmnażać, będzie ta energia kwitła. dwa, cztery, sześć, no to teraz będzie lipiec. No będzie kwitła, tylko tu akurat jest pokazane w formie materialnej w lipcu, ale to, to bardzo dobrze, pieniądze są potrzebne. Jest bardzo dobre spełnienie w materii. Mówię bardzo dobre, bo dziesiątka sama w sobie jest liczbą spełnienia. A tutaj macie dziesiątkę monet, czyli jakieś lepsze pieniądze. Tu macie poczucie braku w czerwcu, a to już w lipcu macie dodatkowe pieniądze, jakieś takie lepsze, może nie dodatkowe, to zależy w jakiej sytuacji, no bo może to być podwyżka, może to być tak, że coś z innego źródła, poza pracą coś, coś tam się pojawi, bo to są tysiące opcji tutaj, także to nie jest tak, że wszyscy mają w ten sam sposób. Yy, czyli to mo- mogą być jakieś lepsze pieniądze z pracy, a mogą być dodatkowe pieniądze na przykład ze spadku lub z jeszcze innego źródła. I jest też możliwość jakiejś takiej lepszej inwestycji, lepszej inwestycji. No ale mamy tu jeszcze dziesiątkę mieczy, to w drugiej połowie lipca, czyli jakieś zakończenie, zakończenie czegoś. Dla jednych to będzie zakończenie pracy, na przykład starej pracy, i stworzy to możliwość rozpoczęcia nowej pracy.
Ponieważ jest to możliwość inwestycji, no to może, może jakiś własny biznes będzie można otworzyć. Zaraz zobaczymy, co tam się pokaże. Natomiast w tym lipcu jest to zakończenie pokazane, czyli kończycie jakiś etap. To może być w pracy, może być w życiu osobistym, czyli zakończenie związku też może być. Dla każdego coś innego, ale jest to zakończenie. No i macie coś nowego. No bardziej jednak bym się skłaniała, że to zakończenie pracy jednak, bo tu macie kartę nowego działania, czyli to bardziej wygląda nie na nowy związek, tylko na nowe działania, chociaż nowy związek też może być, dlatego że Paź Buław mówi o nowych znajomościach w ogóle też. To jest jako jedna z opcji. Nowe znajomości, nowe działanie, nowe szanse, nowy zapał, nowy entuzjazm, wszystko nowe, nowe. I to rokuje duże nadzieje, z tym, że jest jeszcze tutaj karta konfliktu. Karta konfliktu. Hmm, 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 hmm. No dobrze, no jak jest karta konfliktu, no to jest, no może, może, może to być rywalizacja, to nie musi być koniecznie konflikt, jakaś rywalizacja też może być. Coś tu się wali, ale tak jak zawsze mówię, zawaleniu, u, zawaleniu ulega zawsze to, co musi ulec zburzeniu, czyli to, co musi zostać zakończone. Czyli coś tu zostanie zakończone, ale też jest to przede wszystkim karta zmiany. No czyli coś z jednej strony się kończy lub zmienia, ale w taki sposób, że to powinno być na korzyść, no jest na korzyść, no jest na korzyść. Faktycznie tutaj się zwiększa ta energia, podwyższają się wasze wibracje, ale jeszcze tutaj muszę dodać, że tu jest potrzebna zmiana stereotypów myślowych, zmiana myślenia, zmiana czucia. Ta zmiana musi być też połączona z, i jest, i jest z, połączona z tym, co wy czujecie, co wy myślicie o danej sytuacji. No i to podniesienie wibracji potem następuje, także to nie jest tak, że koniec świata tu jest, tylko że zaraz potem następuje podniesienie wibracji. Tu jest pokazane też zdrowie w rycerzu buław, tak jakby to kogoś interesowało, ale przede wszystkim taka szybkość. Będziecie czuć, że żyjecie tutaj. Czyli no to nie jest wcale źle, że ta wieża się tu pokazała, bo dzięki temu, że coś uległo zmianie, tutaj już będziecie czuć, że żyjecie, będzie coś ciekawego się działo, będziecie pełni energii, będziecie mieli nowe pomysły, jakieś może nowe przygody. Jest to karta zmiany, ale tutaj zmiany radosnej. Tak jak tutaj, no każdy się obawia tej wieży, że coś tam się wali, tak tu zaraz pokazuje zmiany radosne, więc to nie, nie ma się co załamywać, że tam wieża, bo ta wieża jest potrzebna, ona jest potrzebna, to trzeba sobie też wziąć pod uwagę. Co tam może być jeszcze? Jakieś podróże mogą być.
Co tam dalej może być? Niespodzianka jakaś. Przede wszystkim niespodziew- niespodziewana oferta pracy to może być. Czyli tu tak bardziej się wokół pracy wszystko kręci. Aktywność fizyczna też. Może być też romans, jako jedna z opcji. Niespodziewany telefon może być też. Niespodziewany telefon. Może być przeprowadzka. Przeprowadzka, czyli zmiana miejsca zamieszkania, ale też zmiana miejsca firmy. Czy no, zmiana miejsca firmy. Po prostu przeprowadzka firmy, tak powiemy, czyli zmiana miejsca pracy może być. Takie generalnie jakieś nieprzewidziane zmiany. No namiętność jest tu też pokazana, tak? Także ten romans jest też możliwy. Co tam jeszcze? Po prostu zmiana yy, może dotyczyć zarówno pracy, jak i życia osobistego, takiego yy, po prostu czegoś nowego będziecie poszukiwać, odkrywać coś nowego, jakieś nowe doświadczenia będziecie tu zdobywać. No i cóż, w coś nowego wyruszacie, w jakąś nową drogę. Możliwość wyjazdów służbowych też jest tutaj. Co jeszcze? Zapał do pracy jest tutaj też pokazany. Yy, jeszcze co by tutaj można dodać? Po prostu takie dobrze by było skupić się na celu i żeby się nie rozpraszać, bo to jest taka karta, o, dużo, dużo robię, tu, to, tu, tamto. Chodzi o to, żeby się tu nie rozpraszać, taka jeszcze może rada by była. Jakieś no, spotkania, jakieś nowe znajomości, to już może mówiłam, ale odwiedziny kogoś, coś nieprzewidzianego. Pośpiech, pośpiech też tu jest pokazany. Szybkość, pośpiech. Może być też związek na odległość, też, też to jest możliwe. Ale podróż też, też o tym mówiłam. Podróż też jest możliwa. Zdarzenia jakieś gwałtowne, no to tak by się trochę kojarzyło z tą wieżą, ale tutaj jest więcej entuzjazmu, więc tu już nie ma się czego obawiać. Dobrze, to wystarczy. Następny miesiąc mamy cesarzową. Bardzo dobrze. O, dużo kreacji tu widać, dużo kreacji. To był lipiec, sierpień, wrzesień, październik. To tu teraz mamy październik. W październiku macie poczucie obfitości. Macie zaspokojenie potrzeb, ale macie też dużą kreatywność. I to widać w dwóch kartach. Macie bardzo dużo kreatywności, czyli pomysły będą, ale jednocześnie będzie możliwość <clears throat> realizacji tych pomysłów, bo cesarzowa jest mocną kartą, mocną energią.
Będziecie, czyli będziecie mieli siły i zdolności do realizacji swoich pomysłów, ale nie możecie ich zrealizować wszystkich naraz. Coś tu trzeba będzie wybrać z tego wszystkiego, z tych pomysłów, z tych możliwości, bo możliwości też będą. Czyli z tych wszystkich potencjałów, które tu widać, coś trzeba będzie wybrać, ponieważ nie da się zrealizować wszystkiego. Po prostu no, zawsze jest jakieś ograniczenie, które może wynikać czy to z finansów, czy z, czy z innych rzeczy, z czasu też, ograniczenie czasowe też może być. Dlatego trzeba będzie tutaj coś wybrać, na coś się zdecydować i dlatego warto też będzie posłuchać głosu intuicji. I cóż, pójdziecie w stronę większego spokoju, zadowolenia, co może wiązać się z podróżą, ale i przeprowadzką jeszcze dodam, o, jeszcze z przeprowadzką się to może wiązać i z jakąś fajną inwestycją lub możliwością nowej pracy lub nowego biznesu. Tyle tu opcji jest. Bardzo dobre opcje są tutaj już po tej wieży, po tej wieży, której tak się wszyscy obawiają. Tu jest bardzo dużo i możliwości, i takich już konkretnych rzeczy. Szanse są, ale są też już spełnienia. Yy, możecie w coś zainwestować, możecie coś kupić, czy to dom, czy mieszkanie, czy samochód, czy pralkę, o czym często mówię, bo pralka jest dla niektórych też ważna, czy tam jakieś maszyny, urządzenia, no to co jest potrzebne do biznesu, do działania jakiegoś, które jest dla Was ważne w danym momencie, do dobrego funkcjonowania w domu także, bo ta pralka, czy, czy zmywarka, czy tam nie wiem, cokolwiek, też, też, tu, też tu wchodzi w rachubę. Czyli tu takie już mm, duże szanse, ale też duże, duże, duże realizacje, bo szóstka już mówi o równowadze i jednocześnie pójściu w stronę zadowolenia, czyli coś tu będzie powodowało wasze zadowolenie i, i no i niestety tu mamy mniej zadowolenia w grudniu, ale to jeszcze nie koniec, to jeszcze nie koniec, bo to się zmieni ta energia, także tu nie ma się co zatrzymywać na tym, ale wyjaśnić trzeba, bo tutaj jest coś do wyjaśnienia. Trzeba się przyjrzeć swoim emocjom, swoim lękom, swoim słabościom, temu wszystkiemu, co nas blokuje tutaj, temu wszystkiemu trzeba się przyjrzeć. Jeżeli się temu przyjrzymy, spojrzymy prosto w oczy naszym lękom, to my zapanujemy nad tymi lękami. A dobrze by było też poznać, nie tylko, no nie, nie poznać, tylko po prostu zastanowić się, jaka jest przyczyna tych lęków, bo to tylko my wiemy. To nikt z zewnątrz nam tego nie powie, tylko my wiemy, jaka jest przyczyna tych naszych lęków i zahamowań i nad tym popracować, bo wy tutaj ruszycie do przodu. Widać, że ewidentnie, że jak popracujecie trochę nad sobą, to ruszycie do przodu, zapanujecie nad sobą, nad emocjami. Czyli tu jest zupełnie przeciwna energia do tej. Pierwsza połowa grudnia to są właśnie te lęki, zahamowania, tak? A tu potem mamy już pójście w stronę, no do przodu, po prostu do przodu. Do